Paulina Sykut-Jeżyna, uznana prezenterka Polsatu, od lat utrzymuje swoją pozycję jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy stacji, dzięki swojemu profesjonalizmowi oraz zaangażowaniu w prowadzenie prognozy pogody i popularnego show Taniec z Gwiazdami. Jej nienaganny wygląd i idealna cera są często przedmiotem podziwu fanów, którzy nie szczędzą komplementów pod adresem prezenterki. Znana ze swojej aktywności w mediach społecznościowych, Sykut-Jeżyna postanowiła podzielić się z obserwatorami jednym z sekretów swojej pielęgnacji. Na swoim profilu na Instagramie opublikowała filmik, na którym początkowo pojawia się w pełnym makijażu, a następnie dokumentuje proces swojej skóry stającej się mocno zaczerwienionej w wyniku zabiegu. Radiofrekwencja mikroigłowa. Nie bolało. To świetny zabieg, który sprawia, że skóra jest w doskonałej kondycji. Podzieliła się wrażeniami z zabiegu, który jest popularną metodą walki ze zmarszczkami, bliznami i dla poprawy gęstości skóry. Reakcje fanów na jej post były mieszane, od podziwu za odwagę po wyrażanie obaw przed bólem, co jest częstą reakcją na widok medycznych zabiegów estetycznych. Komentarze takie jak ja bym się bał, szacun, czy boli od samego patrzenia świadczą o zaangażowaniu i emocjonalnej reakcji obserwatorów, którzy śledzą jej działania zarówno w telewizji, jak i w sieci. Dzięki takim działaniom, Paulina Sykut-Jeżyna utrzymuje bliski kontakt ze swoimi fanami, dzieląc się z nimi nie tylko chwilami z pracy zawodowej, ale i osobistymi doświadczeniami związanymi z dbaniem o urodę. To pokazuje, jak media społecznościowe stały się platformą nie tylko do promocji zawodowej, ale również do dzielenia się osobistym życiem i poradami z obszaru beauty, co z pewnością przyciąga i utrzymuje zainteresowanie szerokiej publiczności. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.